Cześć, witajcie moi drodzy. <laughs> Dzisiaj opowiem wam o jednej z wielu rzeczy, które dają mi meetingi AA. Zapraszam. Więc tak, kochani, kiedy to nagrywam, jest sobota rano. Dzisiaj mam akurat sobotę pracującą i nagrywam to przed robotą, jadąc do niej. I tak sobie myślę, że w ostatnią środę byłem na meetingach w takiej małej miejscowości Kościelna Jania. Ta grupa się dopiero zawiązuje, więc ona chyba nawet jeszcze oficjalnie nie działa. Znajomy mnie zaprosił, żebyśmy jechali, a ja sam zresztą chciałem się akurat go też zapytać, czy by nie chciał gdzieś się tam wybrać, bo brakuje mi wspólnoty już po prostu. Długo nie byłem tak regularnie na meetingach i chciałbym to odświeżyć. I dzisiaj wam opowiem o jednej... AA ogólnie oczywiście daje masę różnych rzeczy, tak? I może sobie tą serię gdzieś tam przeciągniemy. Ale ja bym chciał wam opowiedzieć o tym, co najbardziej jakby odczułem w tą środę, kiedy byłem. Pierwsza sprawa to, kiedy usiadłem sobie na meetingu. Była odpalona świeczka, wiadomo, modlitwa, cały wstępniak i w ogóle. I wiecie co, tak sobie siedzę, się zawiesiłem na tej świeczce, która zawsze się pali na tych spotkaniach. I takie, wiecie, boom, nie? Mam pit stop, mam chwilę dla siebie w końcu. Jak ta gazeta, chwila dla ciebie, nie? <laughs> Coś takiego chyba jest. I doszło do mnie, jak to jest ważne, jak to jest bardzo potrzebne, jak to jest istotne, żeby mieć tą chwilę dla siebie właśnie. Żeby wyhamować. To wiecie co, kochani, to jest tak jak w terapię się idzie na przykład, czy na jakieś rekolekcje się wyjeżdża, że ma się ten czas dla siebie, poza pracą, poza kochaną rodziną, ale trzeba mieć ten czas dla siebie wyłącznie, tak? Na takich przyjaciół, wiecie, najlepiej, którzy mnie rozumieją jak najbardziej. I to jest tak mega ważne, to tak już ładuje samo w sobie akumulatory, że na chwilę się wyciąga głowę z tej kołomyi, w której jesteśmy na co dzień, z nierzadko niezłego cyrku, żeby przyhamować trochę, nie? Dać ten czas refleksji, czy w ogóle nawet, wiecie co, bo to też nie chodzi o to, żeby całe życie rozkminiać, czytać książki rozwojowe, filozofować i tak dalej. Nie, w życiu to przede wszystkim chodzi o spokój, o szczęście, o spełnienie, o takie sprawy, myślę. I warto mieć ten czas w tej formie właśnie, żeby po prostu go przyjemnie spędzić z przyjaciółmi. Tak zwyczajnie, tak po prostu. Nic więcej. Nie zawsze trzeba, wiecie, jakieś duże rzeczy odkrywać, nad wielkimi sprawami pracować. Czasami fajnie po prostu pobyć. I to <laughs> bardzo dużo daje. Że się zatrzymamy na chwilę, ten pit stop się nam odpali Jest dobrze, jest okej. Jest taka chwila, wiecie, chillu takiego, luzujemy, jest dobrze. Więc to pierwsza rzecz, którą poczułem. Były smutki radości na początku. Podniosłem pazurę. Mówię, że przede wszystkim to się cieszę, że tu jestem. Bo naprawdę to, kurczę, długo już nie byłem tak regularnie, chcę jeździć. Między innymi z tego powodu, no kto jest z kanałem na bieżąco, ten wie, co tam się u mnie dzieje. Generalnie się wszystko już ładnie zaczyna prostować, póki co. Ale potrzebuję tej grupy, ne? Kolejna sprawa, w tą środę, chyba we wtorek wcześniej, dość paskudnie się czułem po prostu, bo mówię, Boże, dużo, no <laughs> tego wszystkiego. Wiecie co? Bo to jest tak, adrenalina zaczęła mi odpuszczać, bo żonę mam w domu. Nie będę się rozgadywał teraz, poprzedni film można obejrzeć. Film pod tytułem Czasami też mam dość. Mam już żonę w domu, ogólnie tak już naprawdę fajnie wszystko się zaczyna spinać. I zawsze jest tak, kiedy napięcie odpuszcza, adrenalina schodzi, to przychodzi, wiecie, uderzenie, bo my na takim automacie trochę jedziemy, taki mechanizm obronny jest. I w momencie, kiedy napięcia schodzą, przywala właśnie, zderzamy się z tym, co się działo tak naprawdę. I fizycznie, i psychicznie to przychodzi. Fizycznie w postaci bólów różnych, kiedy napięcie odpuszcza, a psychicznie po prostu zwyczajny dół dopada. I ja się paskudnie czułem tego dnia i mówię, tym bardziej potrzebuję jechać, nie? Tu już nie ma o czym gadać, zresztą to taka twarda zasada powinna być. Jak chcemy na poważnie jeździć na te meetingi, niech się wali, sra i pali, jedziemy i koniec. No i pojechałem na ten meeting, posłuchałem ludzi i nagle się okazuje, że mam tych trudności sporo, ne? Różnych, też za sobą, ale nagle się okazuje, że nie jestem jakiś kurde wyjątkowy, że każdy człowiek coś ma. I taka myśl, kim ja kurde jestem, żebym sobie w ogóle myślał o tym, że mnie trudności nie będą spotykać w życiu. Pokory człowieku, nie? To się zdarza. Z czystej statystyki. A jak porozmawiasz z ludźmi, posłuchasz historii, nagle się okazuje, Sylw, no może nie jest super, ale to nie tylko ciebie dotyka. Wiecie, bo to można wpaść w takie jakieś poczucie winy, poczucie żalu, czemu ja? Się nagle okazuje, że nie. To jest rzecz taka dość normalna, która cię spotyka, to spotyka również innych ludzi. No i oczywiście wiadomo, jak każdy szanujący się Polak czuje się od razu lepiej, kiedy ktoś ma przerąbane. <laughs> Wiecie? Nie no, oczywiście nie z tego klucza należy do tego podchodzić. Bardziej z tego klucza jest ciężko, ale czasami, oczywiście, bo nie, można wpaść w narzekanie. Broń Boże, akurat tego nie znoszę.
Ale obiektywnie czasami jest ciężko, ale też obiektywnie nie tylko mnie, nie tylko ciebie trudności spotykają. I już to jest kolejna rzecz, którą dają meetingi, pomijając masę innych rzeczy, o której warto pamiętać. Posłuchasz historii ludzi, sobie myślisz, kurde no, nie jestem sam, nie? Nie jestem sam w tym wszystkim. A już jak w ogóle ktoś przechodził podobne doświadczenie i opowie o sobie, jak on sobie z nim poradził, no to to już jest w ogóle mega, nie? I już chociażby dla tych dwóch rzeczy warto naprawdę chodzić regularnie na grupy wsparcia. Po prostu, no. To jest bardzo dużo. Jest łatwiej, na pewno jest łatwiej. No to nie jest tak, że i nie idzie bez. Przecież funkcjonowałem tak bardzo długo i idzie, tak? Idzie gdzieś się też rozwijać i w ogóle. Ale żadna książka, żaden program, żadne z różnych jakichś, wiecie, wzniosłych ideałów nigdy nie da ci tego, co ci daje ta kawa na grupie. Ta kawa, która zawsze tak samo smakuje, nie? Plus to, co się w kuluarach dzieje, w przerwach, różne heheszki związane z trzeźwieniem czy nietrzeźwieniem, to jest wszystko istotne, to jest wszystko ważne. I tak, kochani, się z tym chciałem z wami podzielić, że warto chodzić na meetingi, czy warto mieć jakąś grupę wsparcia, do jakiejś wspólnoty należeć, chociażby z tych powodów, że wychodzicie z tego szamba, na chwilę się zatrzymujecie, tak jak na studiach, na moim kierunku zdecydowana większość to są kobiety i samo to, że na przykład na weekend mogą wyjechać z domu, z dala od dzieci, mężów i innych obowiązków, nagle się okazuje, kurde, to już jest fajne, to już jest przyjemne, że można się z tej kołomyi wyrwać. No i kolejna sprawa, też duże wsparcie, chociażby w tym, że posłuchacie innych historii, jak ludzie sobie radzą, jakie mają trudności i tak dalej. Tyle, kochani. Zobaczymy się niebawem. Dajcie znać w komentarzach, co wam dają najbardziej meetingi. Po prostu. Z chęcią poczytam. Dobrego dzionka, pozdrawiam cieplutko. Cześć.